Moi kochani, dzisiaj mamy niezwykły dzień pierwszego listopada, czyli po wczorajszym sabacie Samhain, Halloween czy Dziadach, nadszedł czas, który w większości spędzacie na grobach waszych bliskich. I ponieważ właśnie na cmentarzach czy w takich miejscach pamiątkowych często czają się te takie negatywne energie, istoty demoniczne, to właśnie dzisiaj i jutro tak konieczne jest oczyszczanie, oczyszczanie waszej aury, oczyszczanie waszego pola energetycznego i waszej otoczki materialnej. I tutaj pod tym słuchowiskiem znajdziecie dwa filmy. Jeden o wykorzystaniu białej szałwi i drugi o rytuale oczyszczania aury. I możecie te dwa sposoby wykorzystać po powrocie do domu, po powrocie z takich spotkań rodzinnych, aby usunąć to wszystko negatywne, co przyczepiło się do Was w czasie dzisiejszego i jutrzejszego dnia. Mamy jednak listopad, zaczął się listopad i listopad w magii to ostatni miesiąc jesieni i jest on opanowany energią zodiakalnego Skorpiona i przez to jest miesiącem zdecydowanie trudnym. Trudnym w znaczeniu takim życiowym, w znaczeniu energetycznym. Codziennie jak gdyby wychodzą na jaw tak zwane ciemne strony naszej natury, czyli takie cienie, które najczęściej chcemy ukryć przed światem i one właśnie w listopadzie stają się bardzo mocne i wychodzą na światło dzienne. I dopiero dwudziestego pierwszego grudnia, czyli w święto światła, te energie ciemności zostają przerwane i stopniowo wzrasta ta siła pozytywna, siła tych energii anielskich, energii jasnych, które zaczynają stopniowo od końca grudnia wzmagać się, wzbogacać nasze życie. Energie listopada to, to ogólnie taki czas, w którym w większości reagujemy depresyjnie. Depresyjnie na związki, na pracę. Jesteśmy jakby zbyt krytyczni, często nawet agresywni. I mówimy więcej, niż tak naprawdę chcielibyśmy powiedzieć. I te wszystkie nastroje, smutki, brak jak gdyby ochoty do życia, czujemy się niepewni, mamy obawy, obawy o naszą przyszłość, o kogoś, obawy w związku, boimy się, by kogoś utracić i często w naszej miłości, w naszych takich związkach partnerskich pojawiają się takie niepotrzebne kłótnie i niepotrzebne energie zazdrości. I W mojej praktyce właśnie listopad to jest taki czas ogólnie bardzo, bardzo negatywny i w tym czasie pojawia się najwięcej spraw bardzo trudnych i jest je o wiele trudniej rozwiązać niż w innych miesiącach. Często zgłaszacie się do mnie i dodatkowo do prac magicznych macie wiele wątpliwości, macie wiele takich, takich właśnie niepewności. I dlatego tutaj to króciutkie słuchowisko, aby pokazać Wam, co można pozytywnie zmienić w tym miesiącu i co można w jakiś sposób przekształcić na Waszą korzyść. I jak pokonać to uczucie melancholii, smutku, tej agresji, bierności, czyli to, co cechuje te energie negatywne. I czasami mam takie wrażenie, że jest to taki um, praktycznie ostatni miesiąc, gdzie w stu procentach panują energie ciemności i mam wrażenie, że one chcą za wszelką cenę zdobyć jak najwięcej tych uczuć negatywnych, aby się żywić, aby się jak gdyby kąpać w tym naszym nieszczęściu. I dlatego to właśnie czas, w którym można najlepiej im się przeciwstawić. I to zaczynając już właśnie od dzisiaj, czyli od tego pierwszego dnia, gdzie już łapiemy te energie negatywne, łapiemy te depresje i dlatego zaczynajmy już od dziś i przez cały listopad, aż również początkiem grudnia do dwudziestego pierwszego grudnia, czyli do Święta Światła, gdzie następuje ta przemiana astronomiczna. Moi kochani, co można zrobić? Po pierwsze, należy zdać sobie sprawę z tego, że listopad jest również miesiącem, który ma pewien plus, a mianowicie to jest czas, w którym łatwo uwolnić się od czegoś, co nam ciąży. Czyli na przykład od jakiegoś nałogu, złego nawyku, od pracy, a także od partnera, który nam na przykład nie odpowiada. Dlatego to jest również taki czas, który często ma ten pierwiastek pozytywny ukryty pod negatywnym. Czyli czujemy, że chcemy się od czegoś uwolnić, następuje na przykład to uwolnienie i często jest one związane z cierpieniem, ale mimo tego jest pozytywne, bo każdy koniec jest jednocześnie nowym początkiem. I tutaj warto, warto zapoznać się na przykład z kartą Tarota, e, czyli tak zwaną no, kartą trzynastką, śmiercią, czyli śmierć, która jest jednocześnie narodzeniem.
Czyli co możemy zrobić w tym naszym listopadzie? Przede wszystkim zajmujemy się naszą ochroną i oczyszczaniem i tutaj również walką o miłość w związku, czyli ochroną związku przed złymi energiami. Nie podejmujemy również żadnych takich mm, pochopnych decyzji, tylko należy wszystko bardzo dokładnie przemyśleć, chyba że chcemy się od czegoś na sto procent uwolnić. Natomiast jeżeli jesteśmy w czymś niepewni, to lepiej odczekać do grudnia i dopiero w grudniu podjąć te kolejne decyzje. Zalecam Wam systematyczne okadzanie pomieszczeń ziołami, na przykład naszą białą szałwią czy bylicą pospolitą i również olibanum, a także rytuał tego systematycznego oczyszczania aury, a również wykorzystaniem roślin takich energetyzujących, pozytywnych, również w formie afrodyzującej, czyli na przykład cynamonu, goździków, papryki czy innych. I tutaj również czy w formie aromaterapii, czy w formie okadzania, czy również w formie herbat. Następnym takim sposobem, mimo tego, że pogoda nie zachęca do tego, to jest korzystanie z energii lasu, spacerów w lesie, nawet jeżeli są to spacery w deszczu czy w śniegu, bardzo one Wam pomogą. I tutaj kontakt z duchami drzew, z duchami roślin, przytulanie się do drzew i komunikacja z tymi pozytywnymi energiami, a również wykorzystanie ich w uzdrawianiu, w uzdrawianiu naszej duszy, uzdrawianiu naszego ciała. I jak wiecie, poprzez przytulenie się do drzewa, Wy również oczyszczacie i usuwacie z Waszego organizmu choroby. Kolejny taki sposób bardzo pozytywny to jest oczywiście palenie świec. I to najlepiej świec z naturalnego wosku pszczelego, który zebrał te energie słoneczne, energię lata w sobie i w czasie spalania on oddaje Wam tę energię światła. Również możecie nacierać świecę olejkami eterycznymi, a także poprzez picie herbat, herbat ziołowych, również uwalniacie te energie zawarte w danym ziele. I jak wiecie, dana roślinka rośnie, ona najczęściej pojawia się, te nowe pędy pojawiają się na wiosnę i później w czasie lata jest ona w momencie rozkwitu i wówczas zostaje ścięta i suszona, najczęściej na słońcu lub w cieniu, ale również zawiera w sobie te wszystkie pozytywne promienie słoneczne, które w czasie picia w herbacie czy spalania w kadzidełku oddaje do, wasze, do waszego otoczenia, do waszego ciała i przez to te energie listopada, te energie ciemności, tego, tego co negatywne, zostają w jakiś sposób przytłumione i te pozytywne energie mogą bardziej się rozwijać. I Co jeszcze mogę Wam radzić? To przede wszystkim nie poddawać się złym nastrojom, zajmować się tym, co sprawia Wam przyjemność, poświęcić dużo czasu dla Was, czyli na taki moment odprężenia, na czytanie ciekawych książek, na czytanie ym, specyficznych artykułów, które pomagają Wam na przykład w dalszym rozwoju, na oglądanie interesujących filmów. Odradzam oglądanie filmów mm, ciemnych, depresyjnych. Odradzam również słuchanie negatywnej muzyki. Właśnie w listopadzie i początkiem grudnia należy koncentrować się na tym, co pozytywne i na tym, aby jak najwięcej przebywać na świeżym powietrzu. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkania magiczne. W listopadzie czeka nas również bardzo piękny rytuał bogini Hekate, który pozwala rozwinąć w nas te nadprzyrodzone jak gdyby zdolności, zdolności jasnowidzenia, zdolności proroczych snów, zdolności uzdrawiania i również jest to taki moment bardzo, bardzo pozytywny. Listopad jest również miesiącem, w którym często zajmujemy się właśnie bóstwami, bóstwami czy energiami i można wykorzystać go również, aby tworzyć rytuały takie szczególnie dziękczynne dla danych sił, czy dziękczynne dla sił anielskich, czy dla innych sił pozytywnych. I tego Wam życzę, pozytywnych energii w listopadzie, niezwykłych, dobrych energii i anielskiej ochrony. Wasza Maria Bucardi.